Elo, mówi Spejson. Dzisiaj odcinek będzie taki trochę gamingowy.
Dlaczego Spejson, Walu i Wojtas promują grę Far Cry Primal? Pomogą, <laughs> a tak na poważnie. 580 tysiąców subskrybentów na YouTube. 80% z grupy docelowej. 170 tysiąców fanów na Facebooku, z czego 84% z naszej grupy docelowej. Emisja na Comedy Central z Affinity Indexem 130 w grupie docelowej, no generalnie to jest zasięg.
I co teraz powiecie, siusiaczki?
I ziomków też tam znajdziemy.
Co się stało?
No i tak zrobiliśmy, że chłopaki przenieśli się do czasów prehistorycznych. Wojtas śmigał wozem z tylnym napędem.
Elo, ziomeczki!
Dzik dalej był święty, a Cieślak dalej był największą mędą.
Kurwa, raz, dwa, trzy. Atakują rejon!
No i napad na wioskę, a Spejson musiał odzyskać skradzione dziki. Nauczył się rzucać dzidą, oswoić dzikie słonie, znaczy te mamuty z włosami i pomścić ziomków.
Co powiesz na to?
I generalnie to wrzuciliśmy w odcinek wszystkie elementy z giery, żeby pokazać co i jak w nowym Far Cry'u.
Teraz uważajcie, dobre będzie. <laughs> W gołębia jakiegoś się zamieniłem.
I najdłuższy odcinek wyszedł w całej historii. Nawet na ramówkę nas wrzucili, he.
Far Cry Primal.
No i konkurs zrobiliśmy z rozdawanką, jak się ktoś dobrze do ustawki przygotował i klubowe barwy wojenne w sensie pokazał, to zgarniał gierkę, a nawet playaka od tego Ubisofta. No i fajne jest to, że ludziska to kupili. Na YouTube dużo łapek do góry, na fejsie lajki się lały jak dziki co piątek, w Speluno klubie, że dużo ich było w sensie, no ale tak generalnie najfajniejsze jest to, że to ludziom się weszło, podobało. I chłopakom od gierki także, więc normalnie już wkrótce na Steamie grę będzie promował Spejson, że gra jest w pytę.
Gierka w pytę.
Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia na rejonie.
Dziękujemy, zapraszamy ponownie.